Hej, w piątek witam się z Wami bardzo serdecznie. Dziś mamy miks zdrapkowy za 50 zł i od razu z tego miejsca wielkie podziękowania za wsparcie dla Wicki Ewy. Ogromne serducha wysyłam dla Ciebie, kochana, bardzo Ci dziękuję, a Wy, moi drodzy widzowie, też w komentarzach zostawiajcie serduszko dla Ewy. Niech się kobietka cieszy, niech wszyscy wiedzą, że jest to złote serce. Moi drodzy, dziś, jak już wcześniej wspominałem, odcinek za 5 dych, mamy wielką zdrapkę 777, pół miliona w diamentach, codziennie 1000 białe złoto, no i zdrapeczka Polska, Polska. Dziś mamy piątek, czyli mamy też live o godzinie 19, także kto jeszcze nie wie, ten już właśnie wie. I zapraszam też z tego miejsca na kartę społeczność. Piszcie propozycje zdrapkowe wasze, a ja powybieram większość z was i przy okazji zadedykuję i was pozdrowię. Dobrze, moi drodzy, koniec mojego gadania. Zapraszam do oglądania. Także lecimy, drapiemy. Lecimy, drapiemy. Dzisiaj z takim pozytywnym nastawieniem. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. <laughs> Także zaczynamy, zaczynamy. 27, 33, szósteczka i siódemeczka. Także zobaczymy, jak nam pójdzie w tej zdrapeczce. Zdrapeczka Polska, Polska. I zaczynamy. A tu mamy 9, 21, 25 nie ma. Ósemeczka no też nie ma. Czwóreczka nie mamy. Idziemy dalej. Kolejno mamy 12, 22 nie ma, 29 nie ma. I moi drodzy, jest motylek. Także super, bardzo się cieszę. I 32. Mamy motylka, a pod motylkiem co się kryje? Pod motylkiem mamy 5 zł. Także zdrapeczka do pomnożenia, mamy zwrocik, super. Fajnie się zaczyna, zobaczymy, jak nam pójdzie dalej. Kolejna zdrapeczka to białe złoto. Drapiemy białe złoto. I nasze wygrywające to 30, 6, 25 i 26, moi drodzy. Także drapiemy. A tu mamy 8, 24, 29, 28 i 18. Ok. Kolejno mamy 9, 21, siódemeczka, 23 i 31. Wychodzi na to, że Szare złoto, nie białe. <laughs> Szare złoto. Ok, idziemy dalej. Kolejna zdrapeczka, codziennie 1000. Co prawda głównych już nie ma w tej zdrapeczce, ale są jeszcze inne wygrane, które również by mnie usatysfakcjonowały. Chociażby 25 tysięcy, 1000, a nawet i 500, 200 i 100. Teraz to. Trzeba się cieszyć z każdej wygranej powyżej zwrotu. <laughs> Dajcie znać, jak tam u Was ze zdrapkami. Jeżeli ktoś ogląda tam uważnie, to może napisać, jak tam u Was ze zdrapkami, czy tylko oglądacie. O, dobra. Nasze wygrywające liczby to 8, 14, 3, 39 i 35. Także drapiemy, szukamy. Drapiemy, szukamy. Zobaczymy, jak nam pójdzie w codziennie 1000. Na razie największa wygrana w tej zdrapce to 50 zł. Taki jest mój rekord w tej zdrapce oczywiście. 365 dni, no teraz to już tam na pewno nie trafimy drugi raz. Także nawet się nie łudzimy. 44, 31 nie ma. Dziewiątka, ach, nie ma. 11 też nie ma, to idziemy dalej. Kolejno mamy 38 oboczek, 21 nie ma. 33 nie ma. Czwóreczka nie ma obok. 37 nie mamy. Idziemy dalej. 30, 34, dwójeczka, 47 i 17. No widzicie, pusto. Pusto, jeszcze szybko literki kontrolne sprawdzamy. I wszystko się zgadza. MU, czyli różne. Idziemy dalej. Kolejna zdrapeczka, pół miliona w diamentach. Bardzo lubię tą zdrapeczkę, ale jeszcze bym ją bardziej lubił, gdyby sypała większymi wygranymi. No i większą częstotliwością tych wygranych. <laughs> Dobra, to drapiemy, szukamy. Także pół miliona w diamentach. Postaraj się. Postaraj się tu dla nas. Żeby nie było biedy. Bo bieda aż piszczy. I chrupie w sumie. <laughs> Chrupie z tej warstwy ścieralnej. Dobra. 12, 14, 4, 35 i 39 to są nasze wygrywające. Także oczywiście ich szukamy. A tu mamy 7, 32, 17, 33 i 28. Także nie ma, nie ma, nie ma. Idziemy dalej. 26, 19, 30, 16 i 15. Ok, także na razie nie ma, ale idziemy dalej, szukamy dalej. 13 nie ma. 36, widzicie, same oboki póki co. Dziewiąteczka i 37 nie ma. No i moi drodzy, Idziemy, idziemy już ku końcowi. 11, 2, 18, 6. No i co tu się kryje? 31. No pusto. Pusto. Nuc. Powinno być nic. <laughs> A nie nuc. Nic. Okej. Także no na razie tylko jedna zdrapeczka wygrywa. 5 zł. Wielka zdrapka. Wielka nadzieja w tej zdrapce. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Bo jak nie, no to będzie kolejna kaszana. Kaszana za kaszaną ostatnio. Także pokładam ogromne nadzieje w tej zdrapeczce. I zaczynamy. Tu szukamy oczywiście siódemeczki. Korona. Bransoletka, trofeum, prezent, kufer, worek i moneta. No dobra, także na razie nie ma. Na pewno tą zdrapeczkę ogląda Monika i Jarek. Także trzymajcie mocno kciuki, kochani. 15 i 13. To są nasze wygrywające, także drapiemy i szukamy. 2, 11, 19. No, pomiędzy, widzicie, pomiędzy. 14, 17, 40. Patrzcie, obok znowu 12. Kusi, kusi, ale nie tak jak brak. 16 znowu obok. 36 nie ma. 28 nie ma i 23 nie ma. Zdrapmy sobie od razu pole bonusowe. A tu mamy 200 zł i tu 400. Ach, tak, dwie stówy by wpadły, to byłoby naprawdę ekstra. A zdrapeczka z numerem 7. Zapomniałem o tym powiedzieć, a niektóre osoby o to też pytają, także od razu podaję. No i drapiemy. Gra trzecia, ostatnia. Chwila prawdy, moi drodzy. Ostatnia minuta, żeby ten dzisiejszy wynik był troszeczkę lepszy. <laughs> Także zobaczymy. 26 i 3, takiej szukamy. 17, 10, 50, 38, 27, jedyneczka, 28, 5, 14, 29, Tu mamy dwójeczkę obok i 16, czyli nie ma. No i moi drodzy, teraz już decydujący moment. Tu mamy 30 zł, a tu mamy 100 zł. Ojejka, no nie udało się, widzicie. Także piątek słabo rozpoczęty. Zobaczymy, jak nam pójdzie na live'ie. Myślałem, że coś uda się więcej wydrapać, ale mimo wszystko, moi drodzy, mamy 5 zł w zdrapeczce Polska Polska. Jeszcze raz ogromne serduszka tutaj dla Ewy za wsparcie kanału. Bardzo dziękuję. Szanuję to przeogromnie. Dlatego też wspominam takie gesty na moich odcinkach. Moi drodzy, zapraszam dziś na 19 live. Kto jeszcze nie słyszał na początku, bo przewinął na koniec, to przypominam, live o 19, oczywiście zdrapeczki, pogaduchy, ale też kupiłem fajne rzeczy na konkursy za wpłaty, także będzie mi miło, jeśli będziecie. A ja tymczasem życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia, a kto nie będzie mógł, no to do następnego odcinka. Hej, cześć, pa pa!